Hej, dotrwałaś do końca tego małego wykładu. Nie mam już nic więcej do powiedzenia, a ty masz już pewnie dość mojego gadania. Jest jednak jedna rzecz. Chcę ci powiedzieć, że jesteś najbliższym mi łysym koniem od pewnie 1000 lat. Wiem, że robisz teraz minę, jakbyś połknęła krew wzgardzonych. Znamy się jak łyse konie, to takie powiedzenie, młoda. Mówili tak w mrocznym wieku na dobrych ziomków. Młodzi tak teraz mówią, prawda? Chcę powiedzieć coś, czego nigdy nikomu nie powiedziałem, gdyż albo byli martwi, albo chcieli mnie zabić. Nie poddawaj się nadziei, można przez to zginąć. Przyjmuj dni takimi, jakimi są. Zamień statek nadprzestrzenny na długodystansowy transportowiec i podróżuj po wszechświecie, póki jeszcze możesz. Życzę ci najlepszego, młoda. Nie znajdziesz tego w tym układzie. No, skoro o tym mowa, zapaść nie była pierwszą katastrofą, przez którą niemal wyginęła ludzkość. Stary Włóczęga widział, że zbliża się jeszcze jedna. Wszystko, co buduję w krainie dziewiątki, jest przygotowaniem. Zarezerwowałem kilka wolnych miejsc. Jedno jest dla ciebie, jeśli tego chcesz.